Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj jest temat odzyskaj siebie. Żeby siebie trzeba było odzyskiwać, to najpierw się trzeba stracić. Więc co to stracenie jest? Można zostać wykorzystanym, można zostać nadużytym, można ciężko chorować, można się zapracować, można za bardzo słuchać rodziców, można się zajmować kimś niesłychanie dużo i nadmiernie i nie mieć dla siebie czasu. Poprzyglądajmy się takim różnym przykładom. One mogą być podobne, ponieważ dzieje się w nich coś takiego, że ty jakby zagubiłeś swoją istotę. To, że przestałeś słuchać swoich potrzeb, że słuchasz innych ludzi albo ich potrzeb, albo spełniasz oczekiwania, głównie cudze, albo już nie wiesz, jakie są twoje potrzeby, bo to nie tylko jest możliwe, że czyjeś są ważne, tylko że już właściwie w ogóle nie wiesz, po co żyjesz. Czasami jest też i taki stan, że człowiek się zastanawia, po co się budzić. Ale to nie chodzi nam o taką depresję, czy o stan jakiejś dużej rozpaczy, tylko chodzi nam o taki rodzaj, przy tym temacie, o taki rodzaj, że jakby pozwoliłam, czy pozwoliłem zająć innym sprawom, innym ludziom, innym niż moje wartościom, czy innym niż moje potrzebom za dużo miejsca w sobie i przestałam, czy przestałem się kierować rozeznaniem swoim własnym, takim, żebym wiedział, kim jestem, po co coś robię, dlaczego, co mi to daje, czy mi to odpowiada, czy się z tego cieszę, czy mogę powiedzieć, to jestem ja. No więc na przykład poważna choroba, długa, prawda, która czasami przychodzi powoli, czasami spada na nas nagle, znienacka i robi nam zupełnie inną sytuację niż dotąd. Wypadamy z życia codziennego. Sama choroba może być szokiem, może być związana z bólem, może być związana z niedołężnością, w sensie niemożnością poruszania się, może być związana z tym, że zaczynamy być zależni od innych ludzi, że nasze własne dotychczasowe drogi, różne skróty, różne umiejętności, sposoby na życie zniknęły, wysiadły, nie mogę, nie ma tego. Jest tutaj taki ogromnie ważny walor, że jestem zdana na kogoś. W związku z tym, no to jest ogromny też temat, czy mam ludzi, którzy mi pomogą i się mną zajmą. Jak będę to przyjmować, jak będę temu się podporządkowywać, czy będę się czuć Skazana, czy wdzięczna, czy wściekła, może wszystko naraz. Na pewno wytrącona z równowagi i z czegoś, co znam. I jakaś inna. Jaka, prawda? No to może potrwać coś takiego. I potem, jak się to już powoli, powoli wykańcza, jak się to doprowadza do jakiegoś dobrego, co daj Boże każdemu z nas, kto coś takiego niestety przeżywał czy przeżywa, do dobrego efektu, że wracam do swoich sił, czyli wracam niby do czegoś, co bardzo dobrze znałem czy znałam, ale tak przez jakiś czas tego nie było. I tutaj są ciekawe bardzo możliwości, bo tak, można się na przykład przyzwyczaić do tej opieki, można się potem zacząć rozglądać za nią. Można poczuć, że to ma swoje różne wygodne aspekty, prawda, że ja przestałam dysponować na przykład sobą, albo że tak przyjemnie jest, jak się inni wokół kręcą i robią coś za mnie. Może być odwrotnie, mogę być tak zdenerwowana i tak zła na to, że oni nie robili tego tak, jak ja kiedyś, albo jakbym sobie życzyła, że na przykład mam się ochotę ich, nie wiem, wręcz pozbyć, prawda, bo mam dosyć tego, że się wokół mnie kręcą. Czasem jest taka sytuacja, jak się jest dość młodym człowiekiem i mamusia bardzo nadopiekuńcza się kręci. To z jednej strony takie jest podwójne wiązanie tak zwane, że z jednej strony nam jest wygodnie, a z drugiej strony cholera nas ściska, że ona bez przerwy wie lepiej, jak to zrobić i że w każdej chwili jest, prawda? Zdarzają się też takie żony, nawet tacy mężowie, słuchajcie. Nawet kiedyś spotkałam męża, który uwielbiał, jak jego żona była chora, ponieważ wtedy był niesłychanie potrzebny. I jak ona to odkryła po jakimś czasie, że on tak na dobrą sprawę to się nie cieszy, jak ona zdrowieje i gdzieś tak wypatruje, żeby się baba rozchorowała z powrotem. No to miała mu za złe. Poważnie miała mu za złe. Nie wiem teraz, czy są dalej razem i czy ona <laughs> choruje, czy jest zdrowa, ale pamiętam ten przykład. Praca w korporacji na przykład robi coś takiego, no może nie w każdej, aczkolwiek ja tak o korporacjach myślę, że w większości z nich człowiek się staje troszkę jednak trybikiem i zaczyna spełniać pewne zadania, które są jakby nie dla niego, czy nie do niego, tylko wynikają z tej struktury, wynikają z zadań samej firmy, wynikają też z postawy, nie wiem, zarządów czy szefów. Zdarza nam się w towarzystwie zapytać kogoś, gdzie pracuje, albo być zapytanym i odpowiedź w korpo właściwie zamyka temat. Wszyscy wiedzą, co to znaczy. Pracuje w miejscu, na które się godzi, bo dostaje tam porządne pieniądze Ale co to znaczy godzi się? No, godzi się na to, że nie będzie tam spełniać prawdopodobnie swoich wymarzonych potrzeb pracowych, czyli będzie robić to, co trzeba, a niekoniecznie to, co chce. No, może to jest tak, że w ogóle trudno robić w pracy to, co się chce, ale niektórzy zakładają własne firmy właśnie dlatego, prawda? Przede wszystkim. Co się dzieje jeszcze w korporacji? Ludzie rywalizują ze sobą, ludzie mają czasami takie podejście, że tamten dostał więcej niż ja. No to są może w wielu miejscach pracy takie sytuacje, trochę rozplotkowanie, trochę intrygi, trochę gierki. Natomiast na pewno ma się poczucie, że coś bardzo dużego mnie ma i że trudno z tego w sumie wyjść, że moje pasje czy moje zainteresowania to sobie gdzieś tam muszę gdzie indziej znaleźć, czy ich używać i się nimi zajmować, bo to nie jest miejsce na to. Troszkę takie efekty takiej pracy dają coś takiego, że człowiek sporo energii musi włożyć w to, że na przykład jest rozczarowany, że może korporacja podobno daje awanse, ale niekoniecznie, bo może kto inny przede mną dostał, albo w ogóle długo bardzo pracuję i się bardzo staram i robię rzeczy, których które bym niespecjalnie robił, a i tak awansu nie mam, więc jest to taki rodzaj rozczarowania, też złości. No tutaj ten ważny kawałek to jest ta zgoda na coś, co nie jest moje. Czyli płacę jakąś częścią siebie. Oczywiście nie chcę całkowicie generalizować, ponieważ dużo ludzi jest bardzo zadowolonych, że pracuje w korporacji, bo daje im poczucie bezpieczeństwa, właśnie dość porządne pieniądze i takie też oparcie właśnie w tym, że pracują dla czegoś bardzo dużego. No i wiadomo, że potrzeby ludzkie są bardzo różne i czasami są sprzeczne. Trudno pogodzić coś takiego jak indywidualizm z bardzo dużym poczuciem bezpieczeństwa, potrzebą dużą poczucia bezpieczeństwa, bo wtedy są nam raczej potrzebne dość wyraźnie zarysowane sytuacje i wymogi. No ale mamy też własne, osobiste, czasami dość indywidualne cechy i potrzeby. Co jeszcze? Oczywiście w związkach bywa tak, że się oddajemy za bardzo, że ulegamy. Osoby, które są do tego przyuczane w domu rodzinnym, i to wcale nie znaczy, że są to tylko kobiety, Potrafią bardzo słuchać partnera czy partnerki, dawać im prawo do decyzji, do ocen. Bardzo się sugerują tym, czy partner czy partnerka jest zadowolony z nich na przykład, czy wyraża to niezadowolenie jako pewne nieprzyjemne uwagi i się wtedy od razu poddają. To jest tak, że wtedy się traci bardzo dużo, bo się traci poczucie własnej sprawczości, własnej wartości. Ma się też, co prawda, za to no, ten taki aspekt właściwie trochę pozornego, ale jednak bezpieczeństwa pod tytułem ktoś silniejszy ode mnie decyduje, ktoś się zajmuje tym, jakie ma być nasze życie i jakie ma być moje życie. Więc na przykład płacę za wygodę czy za ten spokój tym, że nie robię czy nie zachowuję się tak, jakbym chciał czy chciała. Co jeszcze się dzieje w naszym życiu? W szkołach tracimy siebie, jeżeli mamy bardzo na przykład dużą własną tendencję do niepewności. Może się zdarzyć, że nasi rówieśnicy zaczynają bardzo nad nami dominować albo nas wykorzystywać, albo nas wręcz pomniejszać czy poniżać, czy prześladować. No to może zostać na bardzo długo w życiu w człowieku. Ten rodzaj wszystkich przykładów, gdzie tracimy jakoś część siebie, powodują, że albo zostajemy z takim poczuciem na długo bardzo i ono jest bardzo bolesne i ono jest wtedy takim gruntem, na którym mamy poczucie, że nasze życie nie ma sensu, albo że nie wiem, kim jestem, nie wiem, po co żyję, nie wiem dla kogo. No czasami żyję właśnie dla partnera albo dla rodziców, czy dla pracy, ale czy po to, żeby w ogóle przeżyć. Ale to nie daje satysfakcji, nie daje takiej radości, nie daje też poczucia wartości siebie samego. No, jaka tu jest teraz droga konieczna? No, najpierw trzeba sobie zdać z tego sprawę, to znaczy nazwać, co się dzieje, czyli diagnoza, kochani, zawsze w leczeniu czegokolwiek pierwsza jest diagnoza i to dobra. Ważne jest, żeby ona była uczciwa, prawdziwa i żeby sobie nie zaprzeczać czegoś przykrego, żeby nie uciekać od zdania sobie sprawy, że na przykład ileś lat oddałam czy oddałem na właśnie albo na ratowaniu siebie, albo na zarabianiu pieniędzy tylko, albo na byciu z kimś, kogo się bałam stracić.
i za dużo ulegałam czy ulegałem. No tak, a po diagnozie co? Po diagnozie jest pytanie, co ja chcę dalej? Bo umiem już to, co się stało, prawda? Umiem jakoś z siebie rezygnować, umiem przynajmniej częściowo. Jeśli to się wcześniej zaczęło, to jest dużo większa robota przed człowiekiem, bo to już bardzo weszło, że tak powiem, w nawyki. Jeżeli to jest sprawa jakiegoś ostatniego okresu, na przykład choroby, na przykład zmiany pracy, która się okazała nie taka jak trzeba, na przykład krótszego związku, który nas wyczerpał i chcemy go zmienić, no sytuacja jest wtedy taka jakby zdrowsza, no bo wiadomo, że jest się też do czego odezwać, odwołać, przepraszam, w przeszłości, kiedy jeszcze właśnie dysponowaliśmy sobą. Kiedy sobie zdamy sprawę, że od dawna tak żyjemy, to bardzo potrzebna jest terapia, ponieważ to są naprawdę takie wdruki w środku, to takie brzydkie słowo wdruk, że żeśmy się do czegoś po prostu bardzo przyzwyczaili. I potrzeba czasu, a także pewnych procedur, pewnej pomocy od innych, również od terapeuty, żeby się przestawić na inne działanie i mieć wsparcie. I też mieć tak zwany feedback, czyli móc z kimś to obgadać, obejrzeć, żeby było wiadomo, że idę w dobrą stronę. Oprócz tego, że pójście w dobrą stronę to się we mnie zawsze manifestuje tym, że się coraz lepiej czuję na przykład. To jest właśnie zawsze najważniejsza rzecz. Oczywiście można tak powiedzieć, ale komuś jest wygodnie, to on się z tym dobrze czuje, no to z tym zostanie. Rozumiecie, to jest tak, że czasem chcemy my kogoś zmieniać, bo na przykład mówię, dlaczego ty tego męża tak słuchasz, albo co ty taki jesteś wobec tej żony taki uległy? A on mówi, no wygodnie mi. No to przecież se w tym będzie dalej, prawda? No co to nasza sprawa, żeby on czy ona zaczęli się inaczej zachowywać, to w człowieku musi się pojawić takie jego doznanie, że ja już mam tego dosyć. W dodatku musi się pojawić takie, że mam dosyć. Nie, że jest mi z tym tak sobie, niedobrze, nieprzyjemnie, tylko że ja już tego nie chcę. I wtedy albo szukamy pomocy i wsparcia, albo się zabieramy sami za zmianę. No i zmiana polega na tym, że zaczynamy wracać do tego, co kiedyś w sobie znaliśmy, bo albo to pamiętamy, albo pytamy sami siebie, jaki ja chcę być, ale w takim sensie jak najbardziej wyrazistym, to znaczy na przykład powiedziałem, no zgoda, zrobię to, chociaż nie chciałem. No to co ja chcę powiedzieć? Nie zrobię.
Nie odpowiada mi to. Nie mam na to ochoty. To nie moje, to nie dla... Wiem, że się będę z tym źle czuć. To sobie trzeba przede wszystkim sobie powiedzieć, prawda? Po co mam się na to godzić? I jak to się... Ja to tak mówię, wziąć się za rączki, czyli te swoje wewnętrzne dziecko i powiedzieć, jestem z tobą i musisz sobie dać prawo, to znaczy wewnętrzny rodzic daje prawo do tego, że masz prawo odpowiedzieć nie. Wrócić do siebie jest bardzo często wrócić do swojego zdrowego, uczciwego nie, albo do zdrowego, uczciwego tak. Czyli do wyboru, który zależy ode mnie i który ja przepuszczam przez swoje wyobrażenie, jak mi będzie, kiedy się zgodzę na to, czego nie chcę, a jak mi będzie, kiedy po chwilowej, nieprzyjemnej sytuacji, w której muszę przeżyć konfrontację, pokazać się może trudniejszym człowiekiem dla kogoś, może dla siebie także, bo się na przykład troszkę obawiam, albo nie jestem pewien, co to potem z tego wyjdzie, ale zaryzykować. W ogóle wiecie, zmiana bardzo się łączy z pojęciem ryzyka i tego ryzyka my się często boimy, sami się straszymy, że to nie wyjdzie. No to oczywiście tego nie używać. To jest w ogóle, wiecie, straszenie siebie jest najlepszym sposobem na to, żeby się nie zabrać za to, na co tak naprawdę mamy ochotę. Zobaczmy sobie ten, wiecie, stosunek lęku do ochoty. Zawsze używam takiego określenia pakiet kontrolny, który się sprawdza w bardzo wielu sytuacjach. Jeżeli chcę wrócić do swojego komfortu, to znaczy do swojego zadowolenia z siebie, do takiej radości, że w ogóle siedzę w sobie, że jestem tam, no to troszkę za to trzeba zapłacić, bo to wtedy jest naprawdę też cenne. No i trzeba zrobić parę rzeczy, które nas kosztują. Możemy poprosić niekoniecznie terapeutę, jeżeli nie jest to aż tak trudne, ale naszych różnych fajnych bliskich, na przykład przyjaciół, bo oni mają troszkę inny interes do nas niż na przykład nasza rodzina albo partnerzy, żeby nas w tym powspierali. I żeby nam na przykład mówili, kiedy ulegam i żeby nam przypomnieli, że pamiętasz, a miało być inaczej, i pochwalili nas i powiedzieli, że się cieszą i żebyśmy my się mogli pochwalić czy zwierzyć. No, można sobie radzić przy pomocy książek, przy pomocy bliskich ludzi, natomiast przy poważnych zmianach warto naprawdę sięgnąć po terapię. Zwrócić do siebie oznacza, że się budzisz ze sobą i pytasz się siebie, co ja chcę dziś zrobić, co ja mogę zrobić, czy to, co mnie czeka, czuję, że jest moje. Jak mam taki stan, to bardzo mi się chce wstać.
Bardzo Wam wszystkim tego życzę. Nie gubmy się, a jeśli już żeśmy się musieli zgubić, to zdajmy sobie sprawę, że mamy do kogo wrócić. To jest najważniejsze. Mamy siebie i mamy do kogo wrócić.